To będzie noc inna niż wszystkie. Noc muzeów, ale wirtualna. W najbliższą sobotę, szesnastego maja, Muzeum Powstań Śląskich w Świętochłowicach między godziną dwudziestą a dwudziestą drugą otworzy się dla zwiedzających w sieci.
Ta noc muzeów będzie wyjątkowa, na pewno nie będzie tak atrakcyjna jak ta, która może się odbyć w realu. Natomiast ja zapraszam przed monitory, dlatego żeby posłuchać o pewnych historiach, które będą opowiadane czy przedstawiane przez specjalistów, w tym między innymi przez profesora Bełdowskiego. Także na pewno każdy znajdzie tutaj coś dla siebie.
Na co dzień Świętochłowickie Muzeum opowiada przede wszystkim o historii Powstań Śląskich.
Siły niemieckie zostały rozbite na dwie grupy. Pierwsza zamknięta była w blokowanych przez powstańców miastach. Druga skoncentrowała się w zachodniej części Górnego Śląska.
Ale w tym roku planowano tu teatralną Noc Muzeów, więc wirtualnym gościem będzie między innymi Robert Talarczyk, dyrektor Teatru Śląskiego w Katowicach, który opowie o tym, co się dzieje na scenie i poza nią. A pracownicy muzeum przedstawią ciekawe eksponaty, które nigdy nie były pokazywane w tej placówce. Na tym nie koniec. Po wirtualnej nocy muzeum będzie można zwiedzić osobiście.
W poniedziałek, osiemnastego maja, tak naprawdę jest to Dzień Muzealnika, Międzynarodowy Dzień Muzealnika. Nasze muzeum zostanie ponownie udostępnione dla zwiedzających, oczywiście z pewnymi obostrzeniami. Mamy nowy regulamin zwiedzania, ale myślę, że wszyscy już zdążyliśmy się przyzwyczaić do tego, że chodzimy w maskach i muzeum też będzie można zwiedzać w maskach, ale przygotowaliśmy dodatkowe atrakcje.
Będzie coś dla fascynatów historii, ale także dla miłośników sportu, czyli wystawa z okazji stulecia świętochłowickich klubów.